Para wybrała się na zimowe ferie do małego, romantycznego domku gdzieś w górach. On od razu poszedł do drewutni po drwa do kominka. Po powrocie krzyczy.
Kochanie, jak strasznie zmarzły mi ręce.
Włóż je między moje uda i ogrzej.
Odpowiada ona czule. Jak powiedziała, tak zrobił i to go rozgrzało. Zjedli obiad, a on poszedł narąbać jeszcze trochę drewna. Po powrocie woła.
Kochanie, ależ mi zimno w ręce.
Włóż je między moje uda i ogrzej.
Odpowiada ponownie dziewczyna. Nie trzeba mu było dwa razy powtarzać. Zrobił, jak powiedziała. Po kolacji chłopak udał się po zapas drewna na całą noc. Ledwo wrócił, od razu woła.
Jejku, jejku, kochanie, jak mi zimno w ręce.
Ręce, ręce!
Nie wytrzymuje dziewczyna.
A uszy to ci nie marzną?